Oj, tak mi ciężko. Nogi mnie bolą. Starość mnie dopadła. Nie mam nawet siły iść do sklepu. A co to, a co to? Słyszę jakieś, jakieś głosy w sadzie. Nie mam siły pójść i tego sprawdzić. Dzień dobry, babciu, dzień dobry. Oj, Kasiu, to ty, moja kochana wnusiu. To ty tak hałasowałaś w sadzie? Tak, babciu. Niespodzianka, przyjechałam do ciebie na kilka dni. Oj, tak się cieszę. Ale babciu, jakoś słabo wyglądasz. Chyba dawno nie byłaś u fryzjera. Gdzie twoje piękne sukienki? Dlaczego masz popękane okulary? O, Kasiu, cóż mam ci poradzić? Od kiedy zostałam sama, od kiedy dziadek zmarł, to, to, to nic mi się nie chce. Ojejku, babciu, ale to tak nie można. Babciu, ja ci pomogę. Babciu, czy ty jadłaś dzisiaj śniadanie? A gdzie tam? Nawet nie miałam siły go sobie przygotować. Co my tutaj mamy? No nie za dużo. Babciu, jest mleko. O, ale jest dżemik. A ja wiem, babciu, że ty lubisz dżem. Bułka z dżemikiem, a drugą bułkę ci zrobię z powidłami. Chociaż powinnaś zjeść jakiegoś ogórka i pomidora albo ser. Babciu, zrobiłam ci twoją ulubioną kanapkę. Chcesz tą z powidłami? O, dziękuję ci, kochana. Chociaż ten chleb już nie jest tak świeży. Dawno nie byłam w sklepie. Nie mam siły. Nogi mnie bolą. Babciu, ty potrzebujesz wizyty u jakiegoś masażysty. On na pewno ci pomoże. A gdzie tam? Mm, mm, mm. Jakie dobre. Kasiu, gdzie ja taka stara do masażysty? Pomóc to można młodym, a nie mi. No bez przesady. Oj, babciu, dobrze, że wpadłam tutaj na kilka dni. Ja ci we wszystkim pomogę. Babciu, mogę się zatrzymać w moim pokoju? Ależ oczywiście, łóżko piętrowe czeka na moje kochane wnuki. Babciu, ale tu są porozrzucane zabawki. No tak, nie zdążyłam przetrzeć kurzy, umyć podłogi, nie mam na to siły. Och, Kasiu, bycie samym to tragedia. Tak tęsknię za moim mężem, a twoim dziadkiem. Tak, wiem, babciu. Dziadek zmarł niedawno i też za nim tęsknię. Ale babciu, ty nadal żyjesz? I ja cię kocham i zrobię dla ciebie wszystko. Walizkę sobie odłożę, ty się, babciu, odsuń, a ja spokojnie tutaj wszystko posprzątam. O, zabawki sobie odłożę na półeczkę.
Pewnie zostały jeszcze od naszej ostatniej zabawy, a te pisaki i kredki włożę tutaj do pudełka. Babciu, ja posprzątam ci cały dom, a ty sobie usiądź i odpocznij. O tak, odpocznę. Nogi mnie bolą, stawy, kolana, nawet ręce i łokcie. O, usiądę. Jeszcze niedawno grałam na skrzypcach. Niedawno byłam wielką skrzypaczką, a teraz wzrok mi nie pozwala grać. Ręce mnie bolą. Tragedia. Oj, babciu, babciu, zobaczysz, że za chwilę się lepiej poczujesz. Trochę tu umyjemy, teraz jeszcze z tej strony prysznic. A woda działa? O, wszystko jest w porządku. Babciu, przebierzesz się, ja ci zrobię zakupy i wszystko będzie w porządku. O, a przy twoim łóżku to powinna być pełna butelka wody. Powinna się jej pić bardzo dużo, a tutaj stoi pusta. Za chwilę ją wymienię. No i te zakupy. Z samym masłem i ze starym chlebem to my nic nie zrobimy, babciu. Pójdę na zakupy. Zaraz wracam. Oj, dziękuję ci, kochana. Oj, babcia ci odda pieniążki albo da ci jeszcze podwójne kieszonkowe. Nie trzeba, babciu, dobra, no nic się nie dzieje. Pójdę tutaj do pana Romka, do sklepu, zaraz obok twojego domu. Och, tak się cieszę, że moja wnuczka o mnie pamięta, o starej swojej babci. Stara, stara, no może ma trochę lat, ale ja ją bardzo kocham. Co by tutaj babci kupić? Na pewno kupię jej pyszne, o, bułeczki. O, babcia kocha rogaliki, więc rogaliki też jej wezmę. Kakao, dżemik, powidła. Wezmę jeszcze jej wodę. Mm, do tego koniecznie, o, może placki tortilli, może coś ciekawego babcia zje. O, i koniecznie do picia. Oczywiście oprócz tradycyjnego mleka weźmiemy jeszcze sok pomarańczowy. To jest bardzo dużo witamin. O, i ważne, ser żółty też jest bardzo zdrowy. No i na straganie weźmiemy sobie pomidorki, dorzucimy babci banana, pomarańcze i ananasa. O rany, ale ciężkie te torby. O, o rany, nie mam siły ich dźwigać. O, Kasiu, jak mi miło ciebie widzieć. Odwiedziłaś babcię? Tak, dzień dobry. Bardzo się cieszę, moja droga. Robisz dla niej zakupy, to wspaniale. Zaraz to wszystko ci podliczę i skasuję. Kiepsko z twoją babcią. Strasznie tęskni za dziadkiem. Strasznie się z nią zrobiło. Nie chce wychodzić z domu, mało je, mało sypia. Dlatego ja tutaj jestem. Dzięki mnie babcia znowu odzyska siły. Dzięki mnie babcia znowu będzie szczęśliwa.
Babciu, babciu, już wracam. O nie, jajka niepozbierane w kurniku. Kury powinny już być dawno złapane do kurnika, a one nadal tu biegają. W sadzie jabłka, gruszki i czereśnie niezebrane. Króliki biegają głodne. O nie, czeka mnie mnóstwo pracy, ale najważniejsze... Babciu, zrobiłam zakupy. Na co masz ochotę? Zobacz, troszeczkę zaszalałam, ale najważniejsza rzecz. Owoce i warzywa. Od razu zjedz sobie kawałek pomarańczy, napij się, weź powidła, weź banana. Gwarantuję ci, babciu, że to jest mnóstwo dobrych witamin. Och, dziękuję ci, ale zęby nawet strasznie mnie bolą. Nie mam siły dosłownie na nic. Oj, babciu, ja sprawię, że będziesz miała siłę na bardzo wiele rzeczy. No babciu, jeszcze kiedyś mi zagrasz na skrzypcach. Zobaczysz, zrobisz piękny koncert. O nie, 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 kochana, to już nie te lata. Och, banana zjem, bo jest mięciutki, ale innych rzeczy to ja już nie pogryzę. Oj, babciu, zobaczysz, jeszcze wiele lat będziemy razem spędzać. A teraz poczekaj, babciu, muszę posprzątać u ciebie na podwórku. No dobra, zaczynamy zatem od jajeczek. Tutaj kilka ich zostało na grządkach. Teraz kurki. Cip, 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 chodźcie kurki, wskakujcie do kurnika. Wieczorem trzeba kurki zamknąć, bo może przyjść zły lis i je po prostu złapać i zjeść. Proszę, króliczki, to jedzenie dla was, możecie sobie je zjeść. Odłożę tutaj jajeczka i wezmę teraz takie dwie skrzynki. Powoli, powoli, ostrożnie wejdę na górę i pozbieram jabłuszka. Oj, jabłuszka od babci są najlepsze na świecie. Kiedyś zbierałam je zawsze z dziadkiem. Jabłka, czereśnie, gruszki. Ale od kiedy dziadek nie żyje, to babcia nie ma na to siły. A ja muszę robić to teraz sama. Dosyć sporo jest tego. Chyba tyle wystarczy. Dobre? Mmm, pyszne. Reszta jest jeszcze niedojrzała. Kochana wnuczko, ty zrobiłaś pracę za dwóch. Och, sad ogarnięty, zwierzęta nakarmione, jajka zebrane. To jest ciężka praca, ja bym to zrobiła. Za tydzień lub za dwa. Nie wiem, ale kiedyś bym się zebrała. No właśnie, babciu, zabrać to my musimy się teraz do miasta. A na co mnie jechać do miasta, kochana? Ano po to, że te okulary, które ma tutaj babcia, to są popękane. I babcia to prawie nic przez nie nie widzi.
Zaraz babci je naprawią, wymienią szkiełka i będzie w porządku. No dalej, babciu, zbieramy się. O, ja stara do miasta. Niepotrzebnie. Oj, kochana, ja się zaraz pogubię w tej galerii. Jakie to wielkie. Zdecydowanie bardziej wolę moją małą wioskę. Ja wiem, babciu, ja wiem, zawsze to powtarzasz, też ją lubię, ale czasami trzeba wyjechać do miasta. Dzień dobry. Witam serdecznie, w czym mogę pomóc? Chodzi o moją babcię. Babcia ma popsute okulary. O, dzień dobry, młody człowieku. Możesz mi pomóc? Okulary mi popękały. O, z tym to się nic już nie da zrobić. Trzeba kupić nowe. Ja zaraz coś doradzę. Może jakiś taki odważny kolor, na przykład zielone albo na przykład czerwone. O, też pięknie by wyglądały. A gdzie ja tam stara będę takie nosić? Nie ma takiej opcji. Jakieś jasno-brązowe na przykład. W takim razie proponuję takie, nieco większe i okrągłe. O, i nawet lepiej w nich widzę. Niemożliwe. O, teraz faktycznie widzę. Potrzebna mi wizyta u fryzjera. Włosy mam siwe. Tragedia. No widzisz, babciu, mówiłam, że nie będzie tak źle. W tych okularach to babcia pewnie widzi teraz lepiej. O tak, zdecydowanie lepiej, chociaż nadal czuję się bardzo zmęczona. Wnusiu, co to ma być? Gdzie ty mnie teraz przyprowadziłaś? Co to za dziwne miejsce? Babcia narzeka, że babci wszystko boli. To ja babci zorganizowałam masaż. Zadzwoniłam do mamy, aby ustaliła nam wizytę, no i jesteśmy. Taksówka nas przywiozła aż pod same drzwi. Dzień dobry, dzień dobry. O, to pani wybrała się do nas na masaż, zapraszam. Ależ nigdy w życiu nie zgadzam się na to. Nie będzie mnie jakiś obcy pan masował. Co to za zwyczaje? Ale ja jestem lekarzem, prowadzę rehabilitację i właśnie często masuję osoby starsze. A, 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 no, no to to wiele to, to wyjaśnia. To trochę to zmienia, ale i tak jakoś tak dziwnie. No to może będzie lepiej, gdy ubiorę swój strój lekarski. A, no tak, teraz to widzę, lekarz. A ja to co, gdzie mam się położyć? A pani to najpierw musi się przebrać, o właśnie, w taki ręcznik i położyć się tutaj. Ojej, ojej, oj, oj. A ja teraz zrobię pani masaż. Oj, faktycznie, z nogami nie jest zbyt dobrze. Oj, obawiam się, że niedługo już pani nie będzie chodzić. Jak to moja babcia nie będzie chodzić? Straszny obrzęk nóg. Nogi są po prostu zmęczone już całym życiem. Moim zdaniem babcia powinna już usiąść na wózku inwalidzkim. To na pewno jej dobrze zrobi. No i widzisz, kochanie, do czego to doszło.
Moje nogi już nie dają rady. Wiek mam bardzo duży. Dziadka już nie ma, a mi się nie chce być samej na tym świecie. Ale babciu, ja jestem. Jest mój brat, moje małe rodzeństwo. Babciu, babciu, nie mów tak. Ale jak ja sobie poradzę na tym wózku? Przecież ja się ledwo mieszczę tutaj w wejściu. Babciu, ale to babci pomoże. Jak babcia będzie zmęczona, to babcia może być na wózku. Ale to nie oznacza, że babcia nie może chodzić. Zmęczona to ja już jestem bardzo. I najlepiej to bym już się położyła do łóżka. Babciu, niech babcia pamięta, aby dużo pić. Postawię tutaj babci jeszcze jedną wodę. Powinna być ona wypita do samego rana. O, babciu, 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 śpisz? O, o tak, tak, śpię, śpię. Przymknęło mi się tylko oko, ale o, masz rację, kochana Kasiu, powinnam pić zdecydowanie więcej wody. Oj, dziękuję ci, kochana. Tylko ty i twoje rodzeństwo sprawiacie, że chce mi się jeszcze żyć. Ale pamiętaj, kiedyś nastąpi dzień, kiedy mnie również nie będzie. Tak jak dziadka. Tak, wiem, babciu. Wiem, wiem. I zrobiłabym wszystko, aby ten dzień nigdy nie nastąpił.